Widok na jezioro Hańcza z wieży widokowej znajdującej się na Górze Leszczynowej o wschodzie słońca to idealny sposób na rozpoczęcie zwiedzania Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Jezioro Hańcza to najgłębsze jezioro w Polsce, a dodatkowo jedno z większych na Suwalszczyźnie. Według publikowanych danych wody jeziora charakteryzują się pierwszą klasą czystości, a przezroczystość sięga tutaj nawet sześciu metrów. Bogactwo przyrody w okolicach jeziora przyciąga ludzi, którzy chcą odpocząć w pięknych okolicznościach. Takiego poranka jak ten myślę, że nie zapomnę długo, bo wygląda to naprawdę przepięknie. Staw Turtulski jest sztucznym zbiornikiem wodnym, który powstał w wyniku spiętrzania się wód Czarnej Hańczy. Od siedemnastego wieku pracował tu młyn wodny, będący jedną z pierwszych tego typu budowli między jeziorem Hańcza a jeziorem Wigry. Staw możecie oglądać z pomostu, na którym aktualnie się znajduje, bądź z punktu widokowego, z którego widać doskonale siedzibę Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Warto dodać, że znajduje się tam ścieżka edukacyjno-turystyczna, więc to doskonałe miejsce na wycieczkę dla starszych i młodych. Charakterystycznymi elementami krajobrazu, przemierzając Suwalszczyznę, będą pola pokryte oto takimi dużymi głazami. Nazywamy je potocznie głazowiskami, które pochodzą z obszaru dzisiejszej Skandynawii i dna Morza Bałtyckiego, a zostały tu przeniesione przez lodowiec. Takich miejsc znajdziecie tu mnóstwo, ponieważ rezerwat Rudka, w którym aktualnie się znajdujemy, zajmuje swoim obszarem około pięćdziesięciu hektarów, a nie jest to jedyne takie miejsce częściowo chronione.
Góra Cisowa to jeden z najważniejszych i obowiązkowych punktów do odwiedzenia, będąc na Suwalszczyźnie. Nie można go opuścić. Stożkiem i kształtem właściwie tej góry przypomina wulkan. Prowadzą tu ciekawe schody, którymi właśnie możemy wejść na szczyt tej góry i popatrzeć właśnie na te wspaniałe widoki, które właśnie mi dzisiaj towarzyszą. Ach, pięknie jest. Chodźcie ze mną do pana Tadeusza, zobaczymy, co u niego słychać, a potem opowiem wam, dlaczego właśnie u pana Tadeusza. Znajdujemy się we wsi Smolniki. Jest to jedna właśnie z wioseczek, która jest zlokalizowana w Suwalskim Parku Krajobrazowym. Jest to właśnie kolejne miejsce, które koniecznie musisz odwiedzić. Tak jak wcześniej powiedziałem, znajdujemy się na punkcie widokowym, który nazywa się U Pana Tadeusza i nazywa się tak nieprzypadkowo, ponieważ właśnie na kadrach filmu, gdy maszerują wojska, możemy zobaczyć tą piękną scenerię i oczywiście film nazywa się Pan Tadeusz. Z tego punktu widokowego możemy dostrzec między innymi trzy jeziora, ale w sposób szczególny wyróżnia się Góra Cisowa, która w tym krajobrazie wyraźnie się zaznacza jako taki pseudostożek wulkaniczny. Suwalszczyzna daje nam wiele różnych możliwości zwiedzania. Ja polecam też wersję zwiedzania na rowerze, ponieważ wiele z tych punktów jest położonych bardzo blisko siebie i można w taki aktywny sposób spędzić ten czas, zwiedzając Suwalszczyznę właśnie na przykład na dwóch kółkach.
Znajdujemy się w miejscowości Malesowizna na wieży widokowej, która została wybudowana dość niedawno, jest nowym obiektem. Z wieży widokowej roztacza się widok na fragment głębokiej i wąskiej rynny lodowcowej, którą płynie właśnie rzeka Czarna Hańcza, a położone na dnie doliny takie wysepki są właśnie fragmentami Ozu Turtulskiego, który ciągnie się na przestrzeni niemal trzech kilometrów w postaci takich wydłużonych pagórków.